Dzień dobry, witam Was dzisiaj na mapie Szwecja, gdzie sobie postrzelamy do czołgów. W bitwie jestem już spóźniony, chłopaki dojeżdżają do punktów, a ja będę ich tutaj gonił. Yy, oczywiście, jak widać, bitwa jest rozgrywana z jednym punktem, a ja mam w, za zadanie wygrać ją i zrobić przy okazji yy, wybawiciela czołgów, czyli trzeba będzie trochę zaryzykować, przyjąć kilka strzałów. No i muszę gonić stawkę. Chłopaki przejmują punkt. Niestety tam są przeciwnicy, jest ich dużo, więc nie będą tam mieli lekko. Ja muszę się rozglądać na prawo, lewo, czy przeciwników już nie ma, bo jak powiedziałem, jestem spóźniony. W każdej chwili mogą mi tutaj wyskoczyć przeciwnicy. No i jest pierwszy z nich, to jest M osiemnaście. Łapię kąty, żeby wyjechać na nią. Pierwszy strzał za krytyka. Dowódcę rozwalam z K M-ów, kończę przeładowanie i rozwalam osiemnastkę. Mam tutaj przestrzał na pojazdy, które stoją przy punkcie A. Niestety drużynowy zasłonił mi ten przestrzał, nieudany strzał do K W jeden. K W jeden zeszła, ale został jeszcze P T siedemdziesiąt sześć. Tym razem już zrobiony frag. No i czekam sobie, co tutaj jeszcze będzie można zrobić. Przy okazji pomogę drużynowemu w naprawie. Skąd on złapał uszkodzenia, nie wiem. Co gorsza, drużynowy zginął, a z tyłu jest T trzydzieści cztery. Udało się go rozwalić jednym strzałem. Gdyby się przeładował, mógł mnie tutaj pokiereszować, a najpewniej by mnie skończył. Nie ma co tutaj stać. Jeżeli jeden z przeciwników dojechał od tyłu, mogą przyjechać następni. Ustawiam się na tym przestrzale, będę chciał za ni-, na nich poczekać, ale teraz mogą mi dojechać od strony punktu, dlatego podjeżdżam sobie bliżej. Wyjechało M dwadzieścia cztery, wyjechał Teciak, który mi zadał uszkodzenia, a Tygrys mnie wykończył. Cztery czołgi mi tutaj dojechały. Z jednym powalczyłem, niestety za dużo ich było, żebym mógł sobie poradzić i no nie, nie ma co ukrywać, że mnie zaskoczyli tą ilością. Yy, jadę jeszcze raz w to samo miejsce, ale szerzej.
żeby objechać te, te ciaki. Wydaje mi się, że logicznym by było, żeby tędy jechali. Nie widać jak na razie żadnego. No a tutaj są oba. Rozwalili mi gąsienicę. Odbijam po kolei ich strzały. Pierwszy teciak rozwalony. Jeszcze jeden strzał odbity, tylko z uszkodzoną gąsienicą i rozwalony drugi teciak. Dostałem tego wywabiciela, które, na którym mi zależało. Zrzucam artylerię na tygrysa, który pojechał y, objeżdżać y, A. Kończę naprawy i jeszcze raz rzucam artylerię na y, ten ciężar. W pierwszej chwili chciałem jechać w stronę respa, ale ten teciak stoi tam, y, ten tygrys stoi tam nie niepokojony przez nikogo i może narobić dużych szkód. Teraz dojeżdżają do niego drużynowi. Mam nadzieję, że coś tam będą mogli porobić z nim. No, po prawej stronie od respa pokazał się jeden yy, pojazd. Ja wyjeżdżam już na tego tygrysa. Trochę mi za daleko odjechał, wyszedłem z trybu snajperskiego i już nic nie mogłem zrobić. A drużynowy zrobił fraga na tym tygrysie. Ja dostałem tylko asystę, trochę się pogubiłem. Ale jest jeszcze jeden e, średniak tutaj. Poczekam na niego. Z T trzydzieści cztery, bokiem ustawiony, podjeżdżam, rozwalam i teraz już mogę zająć się tymi pojazdami, które jadą na punkt. Pierwszy to jest K W jeden, strzał za krytyka. Załoganci rozwaleni, będzie chwila spokoju, przeładowanie, poprawka i zrobiony frag na kawulcu. Mam nadzieję, że ten drużynowy przy punkcie A poradzi sobie z przeciwnikiem, jest jeden na jeden. No chciałem tam jechać, ale no drużynowy sobie poradził. Teraz już mogę jechać do respa. Nie widać po lewej stronie na tym zieleńcu y, przeciwników. Jeden tylko pojazd y, stoi przy samym narożniku. Ja już nauczony doświadczeniem będę się spodziewał tutaj pojazdów, które będą wyjeżdżać z respa i pró-, będą próbowały nas objeżdżać.
No na razie żadnego nie widać, za to po lewej stronie mam najpierw T trzydzieści cztery schowany za tym murkiem. No nic mu to nie pomogło, pięknie wszedł strzał w, kół, w kółeczko. Bardziej po lewej stronie mam pelotkę, od tyłu do niej dojadę, to jest Ostwind ściągnięty. No tak, przeciwnicy poginęli, ale na pewno są. Tu był jeszcze jeden ciężki czołg, więc będę chciał na niego zapolować. Powoli sobie wyjeżdżam za narożnika, no i jest K W jeden, strzał taki na wydrę utkwił w narożniku domu. Kawulec odjechał, no ale teraz już sam nie trafił, a ja rozwaliłem go i zostały mi pojazdy już na samym respie. To są trzy pelotki. Pierwsza z nich to jest R trzy. Następnie wyjechał do mnie Z S T. Pierwszy strzał za krytyka. Próbuję coś zrobić K M M, a szuka, i szukam jeszcze magazynu z amunicją. Proszę bardzo. Druga pelotka rozwalona, trzeciej już nie ma. Wcześniej musiało się ktoś nią yy, zająć. No bitwa jest yy, skończona. Ja uciekam tylko z respa, gdyby miał się ktoś yy, pokazać. No ale już niepotrzebnie. Zrobionych trzynaście fragów. Bitwa wygrana, zaliczone zadanie dzienne. I z mojej strony to wszystko. Zostawiam statystyki. Cześć.